Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj w lasach niedaleko Strzyżowa na Podkarpaciu. Koło mnie widzicie grzyba, który jest w zasadzie już bardzo popularnym grzybem wśród grzybiarzy. Mowa o krasnoborowiku ceglastoporym. Jest to grzyb, słuchajcie, jadalny, bardzo smaczny, dla mnie porównywalny z prawdziwkiem. W zasadzie nie odbiega od niego smakiem. O jego budowie powiem za chwilę, natomiast spotkać go możecie w zasadzie we wszystkich lasach w Polsce, chociaż zdecydowanie woli lasy iglaste i gleby kwaśne. Z tego, co ja przyobserwowałem, to nawet powiedziałbym, że woli jodłę od sosny. Ale oczywiście mówię, możecie go znaleźć w każdym lesie, choć najłatwiej jest o niego w lasach iglastych. I na kwaśnej glebie, tak jak wspomniałem. Słuchajcie, co poza tym, tego grzyba można pomylić, początkujący grzybiarze mogą go pomylić z krwistoborowikiem szatańskim oraz z modroborowikiem ponurym. To są wszystko nowe nazwy, słuchajcie, te nowe nazwy mi się głowy nie trzymają, więc czasami jak powiem po starej nazwie, to nie miejcie do mnie pretensji, nie wylewajcie od razu hejtu. Z tymi nowymi nazwami to już mówiłem na którymś moim filmie, że to jest lekka fanaberia, to co niedawno mykolodzy po prostu z tymi nazwami porobili. No ale nie mnie to oceniać. Są nowe nazwy, trzeba się do nich przyzwyczaić. Krasnoborowik ceglastopory. Więc teraz tak, jak widzicie, brązowy matowy kapelusz w kolorze raczej ciemnobrązowym niż jasnobrązowym. Czerwona nóżka. I słuchajcie, tutaj ta czerwona nóżka to jest rzecz, która go odróżni od borowika ponurego. O niej za chwilę powiem o różnicach, natomiast tu w przypadku naszego bohatera ta nóżka jest czerwona w takie no, bardzo drobne, widzicie, kolorki, takie kropeczki można powiedzieć. Siteczko na tym trzonie jest. Czekajcie, bo ostrość mi ucieka. O. Widzicie, tam gdzie jest czerwony, to jest taka kropeczka drobna. Natomiast w przypadku modroborowika ponurego, z którym go można pomylić, w jego przypadku ta noga jest w taką siatkę czerwoną również. Więc to jest taka cecha najbardziej rozróżniająca i najłatwiejsza do rozróżnienia. Hymenofor obu grzybów jest czerwony, więc to was może zmylić. Czekajcie, bo tutaj mam kilka sztuk zerwanych. Tak sobie wyglądają. Niestety są to starsze troszkę osobniki, egzemplarze. O, popatrzcie się, hymenofor jest czerwony. I to w przypadku zarówno borowika ponurego, czy borowika szatańskiego jest identyczne, czy w przypadku naszego krasnoborowika ceglastoporego. To jest grzyb jadalny. Jeżeli chodzi o modroborowika ponurego, to również jest grzyb jadalny, ale ciężko strawny, dlatego modroborowika trzeba mocno wygotować. Ten przynajmniej borowik ceglastopory, on nie wymaga takiej obróbki. O, popatrzcie się teraz, jak ładnie tu widać ten hymenofor. I popatrzcie, co się dzieje z trzonem. To jest cecha tych wszystkich borowików albo w większości borowików kolorowych, że one bardzo szybko reagują z tlenem, utleniają się i popatrzcie się, one mają trzony i miąższ żółty, ale on się błyskawicznie zabarwia najpierw na zielono, a potem na niebiesko. Przyjrzyjcie się. To jest moment. Dobra, jeżeli chodzi o odróżnienie jeszcze od modroborowika ponurego, to siatka na trzonie, której tutaj nie ma, i kapelusz tutaj ciemnobrązowy, tam troszeczkę jaśniejszy. Takie najprostsze cechy rozróżniające. Natomiast jeżeli chodzi o borowika, czy krwistoborowika szatańskiego, w tamtym przypadku trzon nie jest cały czerwony. Tutaj ten trzon jest też czerwony, ale przy samym końcu widzicie, on jest brązowy. Natomiast potem zmienia się w czerwony. W przypadku krwistoborowika szatańskiego on jest czerwony tylko częściowo. Hymenofor jest również częściowo, jest cały czerwony, natomiast kapelusz jest, słuchajcie, jasno ochrowy. I trzon jeszcze w przypadku krwistoborowika szatańskiego jest bardziej pękaty. Najważniejsze jest to, że jeżeli pomylicie go z ponurym, tak jak powiedziałem, to nie ma żadnego problemu, bo oba są jadalne. Natomiast jeśli pomylicie z szatanem, czyli z borowikiem szatańskim, no to już jest troszeczkę gorzej, ale pamiętajcie, że borowik szatański nie jest grzybem trującym śmiertelnie. Więc zatrujecie się, trzeba jechać do szpitala, zrobił wam płukanie żołądka i będzie po wszystkim. Ale w przypadku borowika szatańskiego to nie jest taka prosta sprawa, jak wam się wydaje, dlatego że jest to grzyb po pierwsze chroniony, bo rzadko spotykany w Polsce, po drugie znaleźć go możecie w Polsce wyłącznie w partiach górskich. Także jeżeli jesteście na równinach i znajdujecie krasnoborowiki, ceglastopore, które tutaj są naszym bohaterem dzisiejszym, to nie bójcie się, że pomylicie z borowikiem szatańskim. Dobra, to tak króciutko na temat tego grzybka. Jeszcze co chcę powiedzieć, to tylko tyle, że jest to grzyb różnie nazywany potocznie w różnych miejscach. Tutaj mówi się najczęściej na niego, u mnie na Podkarpaciu, najczęściej się mówi na niego podciecze, pociecze, pociec, ale w większości kraju mówi się na niego ceglaś, czerwony grzyb, krasny grzyb, tak różnie, no różnie o nim mówią. Jeżeli znacie jakieś inne lokalne jeszcze nazwy, o których nie wymieniłem, to napiszcie w komentarzu. Pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy, że krwistoborowiki i ceglastopore, one nie lubią rosnąć samotnie. Często trzeba się rozglądnąć i w okolicy gdzieś znajdziecie braciszka albo siostrzyczkę. No i popatrzcie się. Jest. Jest braciszek. O. A tu jest starsza siostrzyczka. Proszę bardzo. O. I jeszcze jeden braciszek jest, tu się chowa. Także trzeba się rozglądać. To naprawdę piękne, smaczne grzybki.
Rzadko kiedy jest tak, że rośnie jeden, przeważnie jest ich kilka w jednym miejscu. Dlatego słuchajcie, rozglądajcie się. W tym przypadku, popatrzcie, tego grzyba nie rozciąłem, więc jeszcze nie został uszkodzony i się nie odbarwił. Łatwiej mi wyjaśnić i pokazać wam kolor trzonu. Widzicie? Ten trzon jest taki kropkowany. On nie ma siateczki, tak jak w przypadku listu borowika ponurego. Tutaj jest ten trzon po prostu taki nakrapiany, czyli no, on jest czerwony, taki odcień ma, ale takie kropeczki. Także bardzo smaczny grzyb jadalny, przygotować go można na wszelkie sposoby, nadaje się i do suszenia, i do gotowania, i do mrożenia. Jeszcze jedna ważna sprawa, słuchajcie, ten kolor, który widzicie, on tak powstaje w momencie reakcji z tlenem z atmosfery wziętym, natomiast w obróbce cieplnej ten kolor znika i przywraca się kolor normalny, czyli ten grzyb w momencie, jak go przekroicie na świeżo, zrobi się taki zielono-niebieski, ale potem jak go będziecie gotować, on z powrotem stanie się żółty. Także nie przejmujcie się tym, to jest naturalna cecha tych grzybów, zupełnie nieszkodliwa. Dzięki za oglądanie mojego kolejnego odcinka, tego, którym się dzisiaj spotkaliśmy, gdzie bohaterem był ceglaś, i zapraszam już do oglądania kolejnych. Trzymajcie się ciepło, cześć.